Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Dzisiaj ponownie będziemy oceniać rysunki innych graczy, ale tematyką będą te nieszczęsne brainroty. Oczywiście stajemy po stronie lepszej pracy i walczymy o swój wybór. Tutaj już trwa jakaś runda, więc dodamy sobie kolejny niestandardowy motyw z Italian Brainrotem, czyli może dodamy tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
dwadzieścia dziewięć robuxów mnie to kosztowało, a tutaj musimy wybrać lepszą stronę, więc chyba pójdziemy na tą, bo tam nie zostało nic namalowane, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co, co to znaczy ten kita plik. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. No i po co stajecie po tamtej stronie? Ej, what? Obbi? Co to za schody jakieś się tutaj pojawiły? Dobra, dawać mojego tung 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 sahur. Ja za nim nie przypadam, ale widziałam, że wy bardzo go lubicie. Ja się go boję, więc on leci na pierwszą rundę, a teraz walczymy o jakikolwiek rysunek, a nie o pustą pracę.
Bruh.
Chodź tu, chodź, na jednego hitka jesteś. A! No masz miecz i nie walczysz nim, a ja mam młotek. No dobra, punkty dostałam, teraz tutaj, o, kolejny. Tutaj teraz się skryła, chodź tu. O, dobra, udało się, kończymy tutaj tą bitwę i dawajcie mojego tung, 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 tung sahur. Ja mam nadzieję, że tylko ja nie będę tutaj rysowała, bo chciałabym zobaczyć, jak inni to narysują. Uwaga, uwaga, tung, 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 tung sahur. I dawajcie, macie ile? pięćdziesiąt, czy tam minutkę na narysowanie, uwaga, uwaga. To chodźcie sobie, może w międzyczasie otworzymy tutaj skrzyneczkę, bo chyba jest zada... Nie jest zada... Ale stać mnie! Dobra, stać mnie! Ej, ile ja tu diamentów mam, no bo ja w to w sumie grałam. Uwaga, kręcimy. Mam nadzieję, że coś legendarnego dostanę. No niestety jakiś zwykły miecz. Więc stać mnie jeszcze na jedną skrzyneczkę. Dawać, dawać, dawać kolejną skrzyneczkę. W sumie nie musiałam kupować tematu za robuxy, mogłam za te diamenty. O! Pirackie sztućce! Co to jest? Jakiś miecz piracki, będę piratem teraz!
Wera, czemu się tak y, ubrałaś?
No na piracko.
<laughs>
No dobra, kończcie już, bo chcę zobaczyć wasze tung, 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 tung sahur przesłane przez Werka Aferka i może wykupimy kolejny motyw, czyli ballerina, be, ballerina capucina. Tak się ją pisze? Mam nadzieję, że tak. trzysta, dobra, kupujemy za to. No co, z... jak to podpowiedź już wybrana na następną rundę? Co to za ziemniak jakiś tutaj jest? Dobra, to nie ma kolorów Tung Tung Sahur. Bardzo słabo im poszło, szczerze mówiąc, ale to kolorystycznie przypomina bardziej Tung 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 Sahur. O nie, ja chcę dodać kolejny motyw. No to ja za robuxy to kupię. Nie mogę, ale mnie to oszukali, no nie. To nic, walczymy o naszego Tung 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 ziemniaka. Gdzie jest moja szabla piracka? Jest! Jestem piratem teraz, idziemy walczyć o Tung Tunga. A! Mam nadzieję, że trochę więcej obrażeń zadaję z tej szabli. O, pyk, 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 pyk. Tylko trzeba uważać, żebym sama nie padła. Gdzie są moi przeciwnicy? Gdzie są moi przeciwnicy? A! Chodź tu! A, O, dobra, pokonany jeden. Dobra, tutaj też. Chodź, chodź. Mam nadzieję, że nie jesteś ze mną w drużynie. Oczywiście, że nie. A, ty stoisz tutaj, a ty jesteś ze mną, dobra, w teamie. Czyli została ostatnia osoba. Nie, jednak tutaj jeszcze ostatnia osoba była, dobra. Spróbujemy wykupić balerinę cappuccino. No nie mogę, blokadę jakąś mam, niedobrze.
Two very boring minutes later.
O! W końcu się udało, sześćdziesiąt dwa razy musiałam tutaj poklikać i mamy kolejny motyw przeze mnie oczywiście wybrany, kolejny Italian Brainrot, czyli ballerina capucina, bo tutaj znowu jakieś nic nie rozumiem, co oni tu rysują, ale wizualnie to mi się bardziej podoba chyba, jakieś serduszko jeszcze namalowane, nie wiem, czy to swoją mamę trzeba było narysować, może na dzień mamy coś trzeba było tu narysować. No dobra, mamy praktycznie remis, nas jest o jedną osobę więcej, więc walczymy tutaj. Biorę moją szpadę, no niestety stoisz w miejscu, więc trzeba cię tutaj pokonać. Dobra, ruszyła się. Trzeba było ją trochę tutaj zmotywować do walki. Ale odskakuje, ale odskakuje, nie uciekniesz przed moją szpadą piracką. No i punkciki zdobyte, dobra. Kupiłam chyba to za te, te diamenciki, więc nie musiałam wydawać robuxów, więc kolejnym tematem będzie ballerina capucina.
Ballerina Cappuccina.
No nie, myślałam, że ja będę rysować, ale ja mam tu chyba tylko trzy procent szans na narysowanie balleriny cappucciny. No to mamy minutę w sumie, więc spróbuję ja sama ją narysować. Kolor płótna zmienimy na taki kawowy, czyli może na taki. I kolor pędzla, yy, jaka jest ballerina? Ma na pewno różową sukieneczkę, o. Taka jest ballerina capucina. Teraz tak, kawę trzeba narysować. Kubeczek z kawą, o, coś takiego, uszko, oczy jakieś tutaj. Ona się bardzo uśmiecha. Ballerina capucina, tu w środku oczywiście jej kawa jakaś pływa. Espresso macchiato. Oglądaliście w ogóle Eurowizję, bo mi się strasznie spodobała z Eurowizji piosenka y, Mi amore. Espresso macchiato. Dobra, czekajcie, trzeba jej nogi jakieś narysować. O, dobra, tak, tak, bo ona jest ballerina i ona się cieszy na pewno, tak, tak, ona, wiecie, tańczy, ballerina capucina. No i biały jeszcze by się... Nie, kolor płótna nie zmieniamy! Gdzie jest kolor biały tutaj? Ej, nie ma koloru białego? Halo, halo. Dobra, trzy, dwa, jeden, no niestety to jest moja ballerina capucina, a zobaczmy, jak sobie reszta tutaj poradziła. Uwaga, uwaga. No co to jest? Tu jest ballerina capucina, zobaczcie, jaka śliczna! No to mi jakiegoś kota przypomina, więc idziemy tutaj. No i spróbujemy wybrać kolejny motyw, bo ja mam tu zapisane. Może Burbaloni Luliloli, czyli tą kapibarę w kokosie. Burbaloni Luli Luli Loli. Coś takiego ona się nazywa. Można to kupić? Nie stać mnie, nie stać mnie, ale za Robuxy mnie stać. Szybko, szybko. A! Kupujemy. Dobra, chyba kupione, zdążyłam. Kolejny, tak, temat należy do mnie, kolejny Italian Brainroty. Ej, zobaczcie, tam jedna osoba stanęła, to chyba to jest ten artysta, wiecie? On walczy tutaj, on to narysował. Tak, to oczywiście, że to on narysował, już widzę, że to on narysował, ale ta ballerina capucina śliczna. No to zobaczymy, jak sobie teraz poradzą kolejni gracze, chyba że ja będę musiała to rysować. Z Burbaloni Luliloli, czyli tą kapibarą w kokosie.
Burbaloni Lulilolli.
Capibarello Cocossini.
<gasps> O nie! O nie, nie wierzę, nie chcę, ja nie chcę rysować. No dobra, czekajcie, zaczniemy może od kokosa, tylko tu będzie problem trochę. No dobra, czekajcie, najpierw zaczniemy od kokosa. Czy można tu zwiększyć rozmiar pędzla? Nie mam za dużo czasu, powinnam sobie wykupić. Dobra, czekajcie, to będzie kokos. To jest kokos, tak? No nie, więcej, więcej. Maksymalnie, o, czekajcie, maksymalnie, damy radę, tak? Najpierw zaczniemy od kokosa. I teraz tak, zmienimy y, główkę tej kapibary. <laughs> To będzie złe, to będzie złe, tak, tak. Teraz tak, zęby, zęby jakieś jasne. Tak, tak. Dobra, oczka, oczka, nosek, nie wiem, czy ona ma wąsy. Dobra, ma wąsy, to będzie burbaloni luli loli. I teraz tak, kokos jeszcze. Y, trzeba bardziej, żeby to kokosa przypominało. I jakieś, nie wiem, nóżki, cokolwiek to. Y, jak to się wyłącza, minimalne. Szybko dodamy jakieś nóżki. A! Dobra, to jest burbaloni loli loli. Nic to nie przypomina, to jak jakiś chomik uwięziony, nie wiem, w kokosie wygląda. Oh no. No dobra, moja praca nie jest taka zła, to jakiś żółw dziwny jest. A, no, no w miarę to przypomina burbaloni loli loli, nie? No, no jest kokos, to, to miał być kokos. W minutę bardzo ciężko jest narysować tung tungi i te inne Italian brainroty.
Uh.
Dobra, dodajemy kolejny, ostatni chyba motyw, czyli y, szimpanzini. Szimpanzini bananini. O, czyli to będzie ta małpa z bananem, coś takiego.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Banda banan za dwadzieścia dziewięć robuxów. Dobra, czekajcie, bo trzeba tutaj walczyć o moją pracę. Jakim prawem wy tam stanęliście? Ja was nie rozumiem. Tylko burbaloni luli loli moja tutaj wygrywa. Dobra, dzięki wam wielkie. Doceniliście tutaj moją pracę. <laughs> Bardzo się cieszę. No i kolejnym tematem, nie wiem, czy ostatnim jeszcze zobaczymy, będzie szimpanzini bananini. Uwaga, uwaga. Dobra, na szczęście nie rysuję. Mam jeden procent na to. Szimpanzini bananini. Mam nadzieję, że to zrozumieją. No, chyba że nie znają Italian Brainrotów, ale nie wiem, czy ktoś z was naprawdę nigdy nie słyszał o Italian Brainrotach. Ja to cały czas miałam na TikToku i cały czas to skipowałam, aż byłam zmuszona to nagrać. No dobra, ta małpa, z tego co pamiętam, jest taka dosyć zielona. Sama małpa jest zielona. No to, to będzie małpa, tak? To będzie małpa. I teraz tak, rysujemy banana jej. Tylko w którą stronę ona tego banana ma? Chyba w tego, coś takiego. Oj, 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 chyba nie tak, dobra, tak, o. Tutaj zawsze banan ma coś takiego i ta małpa ogólnie ma taki zły wyraz twarzy, tak coś pamiętam. Więc to już jej namalujemy. Dobra, złe takie brwi jej narysujemy. O, tak.
<laughs> Jak małpy wyglądają? <laughs> Nie, co to? To wygląda jak jakiś kaktus z banana wystający. Ja nie umiem chyba małpy rysować. <laughs> Dobra, to jest ufolud wychodzący z banana, a nie szimpanzini bananini. Ej, gdzie są artyści? Zniknęli? Dobra, uwaga. Szimpanzini bananini! Oh my god, to jakiś chomik w lesie! No dobra, mhm. No ciężki wybór teraz. To jakiś chomik krzyczący w lesie. Woła ratunku na pewno, a tutaj... Nie wiem, chomik w jajku sadzonym jak... <laughs> Dobra, to ma kolory, idę tutaj. To może wykupimy jeszcze jeden motyw. Bobrito Bandito. O! Czy ktoś wykupił już motyw? Mam nadzieję, że nie. dwadzieścia dziewięć robuxów, szybko, szybko, szybko.
Oj, oj, oj. Bobrito Bandito?
Walcz o swój wybór już jest. Dobra, jest. Ostatni motyw, czyli Bobrito Bandito. Ej, okej, w zbijaka tutaj teraz gramy. Dostaliśmy, zobaczcie, tutaj taki laser. Aha. I, i już, to tak szybko było, naprawdę? Czyli będzie teraz Bobrito Bandito. Zobaczymy, mam nadzieję, że ja nie będę rysowała. Oczywiście ja sobie tutaj płótno odpalę, ale ja tutaj jestem od oceniania innych, a nie od rysowania. Dobra, wybrani artyści już jest wybrana, więc rysujemy teraz Bobrito Bandito. Bobrito Bandito. No, na pewno kolor brązowy ma. Czekajcie, damy sobie tutaj maksymalnie, o tak. Tu jest za mało czasu na to, też nie wiem. Dobra, bu- bubr. No jak wygląda bubr, tak? Teraz tak, damy minimalne, żeby mu jak... Oj, oj, nie tak. Nosek trzeba mu jakiś zrobić. Bubr trochę chyba jak kot wygląda, tak mi się wydaje. Też ma takie wąsy. Dobra, oczy. Bobrito Bandito jest taki, wiecie, dosyć tajemniczy. O, a właśnie, Bobr ma takie zęby jeszcze, tak, dobra, to to damy mu takie zęby. No i chodzi w garniturze, nie? Bobrito Bandito, no bo jest w końcu Bandito, więc y, trzeba mu garniturek jakiś narysować. Dobra, na razie narysujemy tak, a zaraz to zmienimy w buciki. No i jakiś krawat, jaki krawat? Jakiś taki biały trzeba mu narysować, jak zwykle nie ma czasu, nie ma czasu. Dobra, czekajcie, tak? I krawat chociaż jakiś mu narysujemy tutaj. Dobra, Bobrito Bandito! Oczywiście czegoś tutaj jeszcze mu brakuje, ale już bym nie zdążyła w tą minutę mu narysować, więc zobaczmy, jak sobie poradzili inni. Przecież to gołąb jest! Miał być bubr, a, a wyszło, że ktoś woła o pomoc. O nie! Wybrał polecenie dla następnej rundy, niedobrze, czyli już nie będę miała tutaj możliwości wybrania kolejnego Italian Brainrota. No czemu wy stajecie na stronie jakiegoś gołębia? Nie wiecie, kim jest Bobrito Bandito? Czy nie chcecie już po prostu wiedzieć, kim jest Bobrito Bandito? Już macie dosyć. O nie! Lód jakiś tutaj jest! Nie można skakać nawet, najgorzej. Trzeba się rozpędzić, rozpędzić i lecimy. A! Na tamtego, pyk! Dobra, szybko odbijamy się od bandy i walczymy. Pyk, jeden zaatakowany, teraz tu lecimy. A!
Jestem piratem na tym lodzie. A! Padać! Padać! No nie, sama padam najgorzej. Można przeżyć po ile? Drogo. Chociaż nie. dziewięć robustów to nie aż tak drogo. Dobra, chodźcie sobie kupimy jeszcze jakąś skrzynkę z mieczem. Może legendarną albo ekskluzywną jakąś trafimy. Uwaga, uwaga. No nie, zombie siekiera! Co to jest za zombie siekiera? Jeszcze raz. Nie zgadzam się z takim wyborem. Mhm, jakieś pazury z niebieskiej stali. Niedobrze. A co jest tematem? Emoji. Gulen use. Co, co to znaczy Gulen use? Dobra, emoji, no to smutną buzię myślę, że tutaj trzeba narysować. Tak, tak, smutna buzia, bo nie ma kolejnych brainrotów. No i co? Myślę, że w tym miejscu kończymy. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie koniecznie pod filmem bardzo dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!